Hej, w tym materiale pokażę Ci, jak można zrobić efekt wpisanego glitchu w postać w programie After Effects. Zapraszam do oglądania. Ok, zanim zaczniemy, potrzebujecie sobie pobrać jakiś footage glitcha, najlepiej, który wypełnia wasz cały ekran. On jest ich tona na YouTubie, więc spokojnie możecie sobie wpisując glitch footage download, spokojnie sobie jakiś footage tutaj znajdziecie, z którego będziecie mogli skorzystać w tym poradniku. Więc wracając do naszego poradnika, potrzebujecie oprócz glitchu jedynie ujęcie, na której macie postać, do której chcecie wpisać jakby dany efekt, znaczy dany glitch. Więc teraz duplikujemy sobie nasz stock, aby stworzyć sobie, klikając dwa razy, odpalamy layer stock 4, no i teraz możemy sobie stworzyć rotobrush, czyli możemy sobie jakby mniej więcej wyciąć rejon naszej postaci. Tylko co jest ważne, ja w tym materiale nie będę mówił, jak działa rotobrush od zera, więc jeśli nie korzystaliście nigdy z rotobrusha, polecam wam materiał, który macie tutaj gdzieś w rogu i tam jakby wyjaśniam doskonale, jak działa rotobrush. Więc odpalam sobie okno brush, oprócz tego klikam sobie na rotobrush, idę na początek, no i teraz najważniejsza jest zawsze pierwsza klatka, więc teraz jakby staram się tą pierwszą klatkę zrobić tutaj jak najlepiej, tak aby on jak najwięcej miał informacji odnośnie tego, co mnie tutaj interesuje w tym ujęciu. Więc zaznaczam, no i teraz poprawiam rejony, które tutaj mam, pokazuję mu, czego w ogóle nie chcę, co chcę. W tym wypadku tutaj widzę, że to odbicie światła mi nie zostało wzięte, więc poprawiam. Tutaj poprawiam, mi tego nie brało. Tutaj dalej poprawiam. Jeszcze raz. Idziemy teraz dalej. I znowu te krawędzie cały czas poprawiam, aż mi rotobrush je już tutaj dobrze weźmie i będzie miał wszystko to, co mnie interesuje. Więc łapię krawędzie. Łapię tutaj dalej krawędzie, teraz łapię tutaj włosy, co zrobimy sobie jeszcze inaczej zaraz. Łapię górę ze słuchawkami, poprawiam tu jeszcze włosy. Te włosy sobie tutaj usunę, bo je zrobię w trochę inny sposób. Poprawiam jeszcze raz tutaj w taki sposób, to już zrobię w ten inny sposób. Poprawiam to, poprawiam to. Ok, mam to złapane, więc teraz biorę sobie opcję Refine Edge jeszcze i zaznaczam sobie te rejony, gdzie są moje włosy, aby mi tu wzięło przez różnicę jasności. Biorę sobie też, gdzie są słuchawki, aby mi te dziury w słuchawkach wzięło też w taki sposób. No i zaznaczam tutaj rejony włosów, które tutaj mam, aby mi wzięło je w taki sam sposób, czyli różnica jasności dla moich włosów. Tak samo tutaj, tutaj, Niech będą brane. I tutaj do naszej tej. To mogę tu skorygować, aby szło już do końca. W taki sposób mam już włosy. Zobaczę, jak to wygląda w czerni i bieli. Ok, wygląda spoko, więc mój roto pierwszy mam gotowy. Teraz klikam sobie Shift Page Down, idę o 10 klatek do przodu. No i teraz w czasie sprawdzam, co mi się zmieniło. Tutaj widzę, że idzie pasek, więc zaraz dojdzie. Doszedł pasek. Daję sobie też te strzałki, które tu mamy do końca, do momentu, do którego chcę ten rotobrush zrobić. No i teraz poprawiam ten rotobrush. Patrzę, co mi tutaj zrobiło. Widzę, że wszystko jest teraz dobrze. Daję sobie poziom czerni bieli, patrzę, jak to tu wygląda. Patrzę tutaj, wybiorę to, poprawiam ref tutaj tej krawędzi. Teraz patrzę, jak to wygląda. Wygląda dobrze. Daję sobie reflink, Shift Page Down, idę dalej. No i tak idziemy do końca, aż zrobimy wszystko, aż te całe ujęcie do końca wytniemy, poprawimy i wszystko będzie ze sobą zgrało. Kiedy to zrobicie, upewniamy się, że te wszystkie strzałki mamy też do momentu, do którego to zrobiliśmy tę edycję i klikamy freeze, dzięki temu jak nam zamrozi te momenty cięcia i będziemy mogli bardziej sprawnie pracować. Więc ja to sobie usuwam, a tu już mam gotowy stok wycięty, więc to już mój rotobrush jest zrobiony i zamrożony. Więc teraz możemy przejść do naszego tworzenia. Tworzymy sobie na początku Fractal Noise, do którego wpiszemy sobie nasz glitch, aby on nie był na całym ekranie, tylko na wybranych elementach tego ekranu. Więc efektów wybieramy sobie właśnie wspomniany Fractal Noise. To oczywiście musicie wczytać. Fractal Noise i z Fractal Noise teraz wybieramy sobie kontrast na około 350, brightness co najwyżej minus 5, nie więcej. I wybieramy sobie noise block, blokowy, transform, uniform scale i szerokość dajemy na około 1600, wysokość na około 65, complexity na 8 sobie mogę dać, żeby to było bardziej. No i przytrzymuję Alt, klikam na zegarek Evolution, time razy 250 załóżmy, aby on był dość tutaj gwałtowny. Wygląda teraz to w taki sposób, więc jest ciekawie. No i teraz włączam widoczny Fractal Noise i przerzucam sobie teraz mój glitch, który pobrałem. Czyli w moim wypadku jest to glitch monitor, który wygląda w taki sposób. I oprócz tego przerzucam inny glitch, na który mode ustawiam screen, aby ten glitch się mieszał z tym glitchem. Duplikuję jeszcze raz ten glitch, daję sobie fractal i ściągam sobie opacity na 25. No i mam jakby nowy glitch stworzony z kilku glitchy. Łapię te glitche i nazywam to po prostu glitch.
Więc glitch jest gotowy, daję go na dół. No i teraz daję sobie Track Matte, Alpha Matte na Fractal Noise. Wygląda teraz w taki sposób, że nam bierze wszystko, ale jak sobie damy Luma Matte, to on będzie wzięty teraz tylko elementy, gdzie jest światło i właśnie to nas interesuje, więc zaznaczam to, Pre-Compose i dajemy sobie Glitch Complete, więc finalna wersja glitcha, jaka nas interesuje. Teraz stock, czyli jakby nasze wycięte roto, postać, duplikuję dwa razy. Teraz biorę glitch, daję na dół, stock, wyłączam widoczność, glitch i daję sobie teraz alpha matte na naszą postać. Teraz nasza postać ma jakby wpisany ten glitch, ale jak wyłączę widoczność dolnej postaci i tej na samym dole, to mam sam glitch, który tutaj jest wpisany. Więc teraz ten glitch mogę sobie wybrać po prostu screen, aby on był tu dodany do naszej postaci i na dolnym stocku, który zduplikowaliśmy, który jeszcze mamy, przerzucamy sobie noise. Następująco noise. Noise na około 100 po prostu, tylko sobie opacity zmienimy na 75, załóżmy. No i mamy już nasz glitch z naszym jakby noise'em. Daję sobie jeszcze screen. No i teraz to wygląda w taki sposób. Czyli mamy glitch, mamy noise i jest już to wpisane w naszą postać. Ale możemy zrobić coś o wiele ciekawszego jeszcze, czyli włączamy widoczność tych rzeczy, duplikujemy stock, dam sobie tutaj aware, aby nie pomylić. No i teraz obrysowuję sobie moją postać za pomocą maski w taki sposób, aby móc ją wyciąć, tak aby jej w ogóle nie było w tym nagraniu i ten glitch będzie dzięki temu miał jeszcze ciekawszy efekt. Więc włączam widoczność dolnego, aby widzieć, maska M, mask path animacja, pierwsza sekunda. No i teraz poprawiamy animację w czasie, aby zabrała wszystkie elementy, które mnie interesują. Czyli mamy to, mamy to, poprawiamy. Druga sekunda, łapię maskę, przenoszę, tak aż byłoby dobrze. Łapię teraz tutaj shiftem górę, daję teraz to, poprawiam górę, bo jest niepotrzebna, była taka duża. Trzecia sekunda, maska tu dobrze siedzi, czwarta sekunda, tutaj też maska dobrze siedzi, tylko trochę ją skoryguję. No i piąta sekunda, korekta, ciąg dalszy, trochę do góry, trochę tutaj. No i sprawdzam, co jest pomiędzy tymi sekundami, czy wszystko jest dobrze. Tu jest dobrze, tu jest dobrze, tu jest tak średnio, więc poprawiam ten rejon. Teraz jest dobrze, ten rejon jest tutaj, może być niebezpiecznie.
Więc poprawiam ten rejon. Tutaj jest w porządku. Teraz ustawiam sobie mask na przykład na difference niech będzie. No i mogę sobie w czasie zobaczyć, czy coś mi wychodzi z tej maski. Jak z tego co widzę, nic mi nie wychodzi, więc włączam dolny stok, daję sobie normal, wybieram sobie typ subtract, odpalam sobie okno Content Aware Fill, Alpha Expansion 1, Object, Work Area, no i Generate Fill Layer. No i teraz mi stworzy uzupełnienie tej warstwy, czyli jakby tu była postać, no i domyślnie tej postaci już tutaj nie powinno być. Tylko to działa przy takich bardziej prostych tłach. Jak macie bardziej zaawansowane tło, to polecam Wam po prostu nagrać statycznie, czyli nie ruszamy kamerą, nagrywamy same tło, potem nagrywamy postać, no i potem możemy jakby wyciąć postać z tła, bo mamy tło bez postaci, dzięki temu nie musimy robić tej rzeczy. Jednak jak bazujemy na gotowym stoku czy gotowym ujęciu, to musimy pamiętać, że po prostu tło musi być dość proste, aby zrobić właśnie w ten sposób ten efekt, bo inaczej po prostu mamy wpisany glitch, jednak on nie będzie się przenikał z tłem, no i ten efekt będzie trochę gorszy niż jakbyśmy właśnie zrobili ten wypełnienie naszego tła. Więc zobaczymy się, jak mi to zanalizuje i uzupełni. Jeśli podobają Ci się materiały i chcesz być na bieżąco, kliknij przycisk subskrypcji oraz dzwoneczek. Dziękuję bardzo. Ok, skończyło mi uzupełniać tło i jak widzimy, wygląda to w następujący sposób, że tutaj widzimy delikatną linię, dość mocną naszego zarysu tła. Jednak jak wspomniałem, to nie powinno być aż tak bardzo przeszkadzające, kiedy dajemy właśnie efekt tego glitcha postaci, bo na niej skupi się widz i kiedy właśnie ten efekt będzie przez krótki czas, mianowicie 10-15 klatek, to widz spokojnie nie powinien zobaczyć tej niedoskonałości. Jednak jest ona z tym spowodowana, że uzupełniamy coś, co nie było, jakby nie mamy ujęcia bez postaci, więc musimy sobie radzić właśnie w taki sposób. Mogliśmy też spróbować jeszcze raz zrobić maskę i może za drugim, trzecim razem program by lepiej to wygenerował. No ale okej, mamy aktualnie taką sytuację, więc nie będziemy z tego robić. W przykładzie, który zobaczycie na podglądzie tego efektu, jakby ten zniwelowany jest ten efekt i jest mniej widoczna ta linia, bo zrobiłem to jakby ręcznie. Ale dobra, kiedy mamy taki efekt, możemy teraz zrobić w taki sposób, że mamy aware, gdzie tą maskę, którą mamy, usuwamy. No i mamy teraz naszą postać. Film dajemy na dół, włączamy stock 1 i dajemy sobie glitch complete. Dzięki temu mamy już ten glitch dodany z jakby naszym noise, jednak jak widzimy, on tutaj działa w taki sposób, że dodaje nam niekoniecznie wszystko. Możemy sobie dać normal, dzięki temu teraz w najjaśniejszych punktach glitch będzie widoczny, ale dzięki temu fractal on tutaj nie ma informacji i fajnie prześwituje nam teraz tło. Więc możemy sobie teraz to wszystko złapać, ustawić sobie jako main effect. No i teraz dzięki temu możemy sobie wybrać jakieś rejony, gdzie na przykład tego cięcia tu nie ma w ogóle widocznego, czyli na przykład tutaj, i stworzyć sobie kilka takich właśnie placków na timeline'ie, wobec których ten efekt będzie widoczny. Czyli ucinamy, zamieniamy, ucinamy i tu też. I na przykład to ucinamy, to sobie przytnę w taki sposób. No i dzięki temu, jak teraz zobaczymy, ten glitch będzie obecny w tych momentach, co mamy i wygląda to dość ciekawie, bo ten glitch, on nie wygląda fajnie właśnie jak mamy go przez całe nagranie, tylko to fajnie wygląda, jak się nasza postać nagle z normalnej zmienia w zglitchowaną i nagle widzimy w tle w ogóle to, co jest za nią, więc w ogóle ten efekt już w tym momencie zyskuje dodatkowe plusy z tego, co widzicie, więc tak właśnie możecie usunąć efekt zamiany wpisania glitcha w postać i oprócz samego wpisania możecie fajnie w ogóle wcielić to w tło czy w obraz, który mieliście w tym nagraniu. No jak widzicie, efekt jest bardzo ciekawy, niemal jak w Black Mirror zablokowanie postaci. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. No i tyle. To do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.